Co tu się dzisiaj wydarzyło? Aż by się chciało zacytować Józefa Stalina, że wraz z postępami socjalizmu walka klasowa się zaostrza. Tutaj można powiedzieć, że wraz z postępami feminizmu walka płciowa się zaostrza. Wiedzieliście o tym, że chłopcy, obchodzenie Dnia Chłopaka, danie chłopcom w tym dniu czekoladek i to, że dziewczyny ich w jakiś sposób doceniają, ogranicza prawa kobiet? Ja dzisiaj się tego dowiedziałem z wypowiedzi wiceministry nauki i szkolnictwa wyższego. Zresztą proszę bardzo, tutaj materiał źródłowy.
Nawet bym się zgodziła w, w dużym stopniu, gdyby nie to, że boję się, że czasami to patrzenie na równowagę i balans jest tak naprawdę wytrychem do tego, żeby ograniczać nasze prawa. I, i dobrym przykładem jest ten nieszczęsny Dzień Chłopaka, z którym skutecznie walczę, odkąd moje dzieci są w szkole, bo po prostu to nie jest żadne święto, to jest po prostu argument tego jest taki, że dlaczego wy dostajecie kwiatek po prostu raz do roku, a my nie możemy dostać też raz do roku czekoladki. No nie, bo pozostałe dni to jest tak naprawdę Dzień Chłopaka, więc, więc nie ma tutaj, więc bardzo przepraszam, jeżeli liczyliście Państwo na więcej równowagi <laughs> z mojej strony, ale, ale, ale tak, ale moje poglądy są znacznie bardziej zradykalizowane i uważam, że ta zmiana powinna się odbywać zarówno jako zmiana taka kulturowa, o której mówił pan profesor, ale ona musi być wzmocniona instytucjonalnie, bo jak będziemy czekać tylko i wyłącznie na, na zmianę kulturową, to się po prostu nie doczekamy, dlatego że władza i, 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 i jakby wiele aspektów rządzenia tego świata, o czym możemy sobie nawet podać w liczbach, nie jest w rękach, w rękach kobiet, nie jest w żadnym wypadku równa i, i nie znam nikogo, kto by chciał specjalnie swoją uprzywilejowaną pozycję oddawać, gdyby nie to, że te instytucje muszą nam w tym pomagać.
Jak słyszę coś takiego, a tutaj pani chyba powiedziała, że walczy z Dniem Chłopaka, odkąd jej dzieci są w szkole, zastanawiam się, czy ona ma syna bądź synów. Bo jeżeli ma, to ja tutaj widzę taką skłonność do poświęcenia go na ołtarzu walki o sprawę, no bo przecież on nie może mieć swojego święta, bo w momencie, w którym się urodził, na dzień dobry jest opresorem. No i ponieważ trzeba przeciwdziałać temu, aby wszystkie dni w roku nie były dniem chłopaka, aż się boję, co z tym hipotetycznym chłopcem może dziać się tam w domu. Na tą całą sytuację zwróciło uwagę Stowarzyszenie na Rzecz Chłopców i Mężczyzn.
Pani ministra, kiedy zobaczyła, że zwrócono jej w tym temacie uwagę, ze swojego zdania się nie wycofała. Podkreśliła, że Międzynarodowy Dzień Kobiet to prawdziwe święto obchodzone od ponad stu lat, a Dzień Chłopaka ma troszkę inną wagę. Tak, ma troszkę inną wagę, ale nie dlatego, że wszystkie pozostałe dni są Dniem Chłopaka, a może właśnie mają one zupełnie inną wagę z tego względu, że po prostu żyjemy w gynocentryzmie i ponieważ żyjemy w gynocentryzmie, mało kogo może obchodzić doświadczenie chłopców, bo przecież oni tak czy siak sobie poradzą, a jeżeli chodzi o szkolnictwo wyższe, to przecież wypadałoby się zająć problemami płci lepszej, tylko że kobiety stanowią, jak tutaj widać, pięćdziesiąt osiem procent ogólnej liczby osób studiujących. Zadziwiające, ale mamy podane tutaj dane tylko dla dwóch płci. Ile procent stanowią kobiety studiujące w Polsce? Większość studiujących, zresztą możemy wejść w artykuł. Mamy jeden przecinek dwa miliona studentów, większość z nich to kobiety. Tym, że jest mniejszość studiujących mężczyzn, to zazwyczaj, że tak powiem, media głównego nurtu nad tym zagadnieniem pochylają się, jeżeli musimy się zastanowić, dlaczego nagle nasze wspaniałe, tak świetnie rozwinięte kobiety mają problem ze znalezieniem odpowiedniego, atrakcyjnego ekonomicznie partnera. I tak jak posłuchaliśmy tutaj mądrości pani wiceministry, zastanawiam się, po co w ogóle jeszcze istnieje Ministerstwo do Spraw Równości, bo chyba ta pani z panią Kotulą mogłyby podać sobie ręce. W ogóle edukacja jest w większości opanowana przez kobiety. Chłopcy mają w szkole większe trudności niż dziewczynki. Częściej odpadają na każdym etapie edukacji, częściej odpowie-, odpada, odpowiadają, że edukacja nie ma sensu. Ale zdaniem pani ministry powinniśmy się zająć tym, że dziewczynki nie chcą iść na matematykę, bo uwaga, to będzie szokujące stwierdzenie, może nawet nie tyle jest trudna, co średnio jej interesuje i ona woli pójść na psychologię, pedagogikę, pedagogikę specjalną, resocjalizację, coraz częściej medycynę. Mamy przewagę kobiet chyba na farmacji i to nie jest problem, że tam mamy nierównowagę płciową. Jedyny problem, jaki właśnie te aktywistki zauważą, to to, że gdzieś dziewczyny, kobiety mają troszeczkę gorzej. Na szczęście Warunki się zmieniają i każda taka kolejna wypowiedź uświadamia mężczyznom, myślę, że także tym na lewicy, że z feminizmem to nam nigdy nie będzie po drodze, że w feminizmie absolutnie nigdy nie chodziło o równość, że tutaj cały czas jest to zabawa w zdobywanie nowych przywilejów i olimpiada opresji. Zawsze mogą się zacząć zastanawiać, czym dzisiaj nas ci potworni samcy uciskają. No bo jeżeli gdziekolwiek mężczyzna idzie do pracy i wyrabia nadgodziny, na skutek czego będzie zarabiał więcej niż koleżanka, która nie chciała siedzieć na nadgodzinach, no to wiadomo, że to jest ewidentny znak męskiego przywileju. Oczywiście ciężko jest wskazać na prawo, które przysługuje mężczyźnie, a które nie przysługuje kobiecie, ale no, mamy ciągle nierówny rezultat i z tego nierównego rezultatu należy wyciągać wnioski, ale nie z nierównego rezultatu w tych obszarach życia, które są dla mężczyzn dyskryminujące, no bo wiadomo, że jeżeli mężczyźni popełniają częściej samoeliminację, to dlatego, że jest toksyczna męskość i inni mężczyźni dokopują innym mężczyznom, nie pozwalając im płakać. Nie ma nic wspólnego z tym, że za takie okazywanie uczuć mężczyźni są karani przez kobietę odrzuceniem. I nikt tutaj nie będzie chciał zmuszać kobiet do tego, żeby w jakiś sposób zmieniały swoje to nastawienie, chociaż przydałoby się, ale tutaj jest bardziej wezwanie do tego, żeby dały mężczyznom posiadać swoje własne przestrzenie, żeby właśnie nie pojawiała się za każdym razem taka agenda, że jak chłopcy mają coś swojego, to oczywiście trzeba im od razu dać kuratelę dziewczynek, bo jeszcze okaże się, że coś bardzo złego knują. W każdym razie dostaliśmy dzisiaj przypomnienie, o co tak naprawdę chodzi w feminizmie, na czym polega równość płci. Dowiedzieliśmy się też, że działania, które mają na celu tą równość płci, będą kontynuowane. Ciekawy jestem, czy pani ministra, wiceministra będzie usatysfakcjonowana, kiedy będzie na studiach jeszcze mniej mężczyzn, czy w sytuacji, kiedy nie będzie tam ani jednego mężczyzny. No cóż, taką mamy rzeczywistość. Myślałem, że warto jest sobie o tym wszystkim przypomnieć. A wy, jeżeli gdziekolwiek jesteście w towarzystwie właśnie jakiejś pani, która uwielbia feminatywy, która opowiada o tym uścisku, ucisku jednej płci przez drugą, zawsze pamiętajcie, żeby ruszyć z pytaniem, jakiego prawa nie posiadają kobiety, które przysługuje mężczyznom. I to by było na dzisiaj tej szybkiej, krótkiej reakcji, bo tu już nie ma co właściwie więcej kontynuować. Trzymajcie się i do najbliższego czasu, gdzie prawdopodobnie uda mi się porozmawiać z członkiem Stowarzyszenia na Rzecz Chłopców i Mężczyzn. Na razie.